Każdy popełnia błędy. Ale pod względem ich ilości technicy na rapy SMP są naprawdę wyjątkowi. Na głównym trybie, czyli SMP, no mówiąc, że było ich trochę, to jak nie mówiąc nic. <clears throat> Antynemos. O Steal a Brainrot się nie wypowiem, bo nikt nie ukradł mi mojego Tung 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 Sahura i nie grałem tam. Natomiast już w piątek 31 października startował OG earthsmp, z którego chciałem nagrać dla was film. Nawet żeby było ciekawiej, zrobiliśmy bingo tego, co może się wydarzyć. No i poza 40-minutowym opóźnieniem to chciałoby się powiedzieć, że nie było tak źle, ale było. Pomina większość rzeczy, takich jak to, że nie dało się podnieść wody.
Ej, da się rzeczy sprzedać, tylko nie ma ceny. A to jest sprzedaż 18 centów.
Ej, nie da się wody do wiaderka wziąć. Albo zdobywając expo z pracy górnika wyświetlało się coś takiego. Przejdźmy do Bangera. Dobra, pokaż to na streamie szybko, Team Exo, bo...
Danego? Mod. Cicho, cicho.
Ja pierdolę,
Komenda ukośnik sklep.
Ja pierdolę.
Jest kupuje, jest blok, jest grass block za 121 dolarów do kupienia.
Cicho. No.
600 koła mam.
Potem jest kolejny grass block do kupienia za 123 dolary.
Screena. Zaraz.
No.
I następnie jest kolejny grass block do kupienia za 4,2 dolara.
<laughs>
Następnie przechodzimy do sprzedane. Możemy kupić, sprzedać grass block za 29,2 dolara. Ten sam grass block za 7,84 dolara. Jeszcze ten sam grass block za 1,3 dolara, więc kupujesz najtańsze grass bloki i sprzedajesz najdroższe grass bloki.
Milion zaraz będę miał. On ma milion, kurwa. On ma milion.
Za chwilę sklep został wyłączony, ale było już za późno. Ludzie mieli miliony i ogólnie było ciekawie. Leciały bany, my robiliśmy stasze na mapie, która później też była resetowana, no ogólnie Kongo. A Marshall postanowił jeszcze wykupić połowę rynku i powkręcać jednego typa.
The weather outside is crazy. Ale ty nic nie miałeś. Miałem to, co ci dałem.
Weź mu daj 100 koła.
Przelej do fix 50 koła.
O, dodaj mu, nie wiem, z 50 możesz.
Masz, napisz grosze.
Gra.
Co?
Co? Co?
O Boże.
Za skórniaki znalazłem.
Mogę jeszcze coś, please? O,
Czekaj, tam było tak, to. Oj, Kenary za 200 koła.
o nie, oj.
Oj, oj, oj.
Ej, bo nie stać cię zaraz na zakupy.
Ajajaj. 50 tysięcy.
A masz coś jeszcze, kurwa, on jest niesamowity.
<laughs> Biznesmen.
A w ogóle skąd ty masz tyle kasy, jak to jest pierwszy dzień Edy?
Napisz, napisz, że jesteś adminem.
Dostałem.
Od Tobiasza.
O.
No bingo na koniec wyglądało tak, bo zaraz skończyliśmy grę, obstawiając, że i tak będzie reedycja, no i tak właśnie się stało. Na drugim starcie niestety nie mogłem być od początku, ale oprócz jednej cofki przez otwieranie skrzynek, to wyszedł on całkiem dobrze. No chyba Tobiasz mocno opierdzielił techników i ci w końcu zaczęli coś robić. Ja oczywiście zrobiłem itemy 4-3 i poszedłem razem z Kubaszewskim szukać przeciwników. Trzech żelaków.
A masz tarczę?
Oni?
To niech.
No i
Niech Kuba zamknie się zabije. Może. Trzy na dwa sobie poradzicie.
Jeden leży.
No, zabijesz ich raczej.
Radę, chłopie, może lać.
Graj safe i zabijesz.
Zabiję, zabiję. Ej, czemu?
80 koła kupiłem wam wędkę znowu rybaka. I znowu robimy profit.
No.
Co?
Nie wiem, dziwna jest woda. Bierze tak do dołu. Dwóch zabiłem. No, woda bierze jakoś do dołu. Nie wiem, o co chodzi. No i... O, jeszcze tylko przykrętowo. I trzech zabiłem. Ej, on ma miecz!
No chodźcie się bić.
On ma miecz łowcy!
Obrót czy nie obrót?
No dawaj w niego, wjazd!
Wjazd. On ma nede mieczyk, chłopaki. Kubasewski, on ma nede mieczyk.
Ale my się nie boimy, człowieku, hejterów. Nie ma fajerki miecz, czyli nie trzeba się podlewać.
O, Mentik, elo.
Gonię go. Co tam mu zbiłem, Orion?
Tak?
No, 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 no.
Ja mogę zawrócić, bo ja tego swojego gonię.
Hituję go. Minus cyka pero drugą. Ja cykam sobie pero, cykam pero, cykam. Za nim.
Dobra, dawaj.
Widzę cię, widzę cię, jestem obok. Z tyłu, obróć się.
Ale to nie wiem, czy to nie ich państwo.
To jest ich państwo?
No. Tak.
Tak? A. Ej, gonią nas, gonią nas, chodź, Orion.
Ej, poczekaj, bo oni nas gonią jakby co.
O, dwójkę mam, dwójkę mam.
Widzę, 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 już pomagam.
Znaczy oni tam... A dobrze, trochę go ten miecz zbuchowali, nie? Bo mu ten zerfowali w sumie. On tak nie ogarnia!
Mój ode mnie dostaje przykopę.
Puść mnie, człowieku, puść!
Polizałem! Nie wierzę w to!
Orion polizał jak coś.
Nauczka. Nie napalać się, jak robić typowi strefę, tylko jeść gapy. Dobra widzowie, za bycie botem się płaci, a że ja polizałem w najgorszy możliwy sposób, to otworzymy sobie, no, dwa klucze. Coina, proszę, coina. Wspólnie 4-3. No ale próbujemy jeszcze raz. No okej, niech będzie. No, buty będą znowu. A nie, coin. Dobra, 100 koła. Dobra, to akurat nice. Później umarłem jeszcze raz itemami, ponieważ kryty na beaconie ze Strange'em 2 mnie zaskoczyły i skończyło się podobnie, no ale nie nagrałem tego. No i trafiliśmy do momentu, gdzie odpaliłem streama, na którym miałem robić itemy. Mój znajomy AngelOfEclipse miał jednak inne plany.
Panie podnosi.
To odpalam live'a i tego.
Ty jesteś upośledzony, Angel? <laughs> Ja pizdam, no nie no.
Nie nie naleciałem.
<laughs> No nie no.
AngelOfEclipse. 150 zł.
Dobra, to co, dzisiaj
Dobra, to ile
Dawaj,
skrzynię rapy?
skrzynek dziś otwieramy?
trzy rapy.
Trzy rapy?
3 może 5?
Trzy rapy?
Trzy rapy.
No dobra, no. Aha.
No to widzisz.
AngelOfEclipse. 200 zł.
Widz go Twitcha.
Nawet podatek uwzględniam, więc się nie martw.
Dobra, to ja dzisiaj kończę streama. Elo, panowie. No dobra, no. Jak taka jest wola płacącego. Dobra.
No to zabuduj się.
Kup ze sklepu obsydian, ze sklepu obsydianku.
Dobra, spokojnie. O,
No
Zabuduj wodę na chwilę.
hu, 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 hu.
ja chcę wejść na serwer, ja chcę wejść na serwer.
No to co, pierwsze 5 kluczy to tam...
No to bez animacji pierwsze 5 możesz.
Ej! Nie, dobra, myślałem, że beacon. A co, ile to czasu?
Łańcuch, kula, nie.
Łańcuch, łańcuch.
Co?
To nie.
A, nie, 50 koła, okej.
A nie kule.
Oho, to git.
To tak przyleciało?
No w sumie git. No właśnie, to jakoś długo strasznie leciało. Dobra, bez animacji. O, do ziemskiej. Co to daje?
Kule dzieckie są drogie.
Okej.
Dawaj dwie na raz, dwa na raz, dwa na raz.
Okay.
Off. A.
Kurde, no. No okej.
Nie, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Okej. O kurde, dobra, tutaj to... Ja się
Dawaj, leci.
Wszystko leci, oprócz
leciutko cykam.
Ale tu...
wszystko.
Dawaj, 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 dawaj.
Okej. Z animacji. Okej. Okej. Okej.
Rapy klucz loso.
Okej.
Znak zapytania, znak zapytania.
Okej. No okej. No na pewno, na pewno. Uuu.
To takie.
No. Syf i totem of nieumierania. Klucz rapy. Proszę. Nie motyka.
Wszystko jest oprócz motyka i wędka, tak szczerze.
Uff. A, tego też nie. Ale to jest taki skam, no.
Nie, musisz.
Dobra.
To jak myślisz, się WL7 pyta.
50k, spoko. 204, bania, okej.
Masz pytanie, co jak myślisz?
Okej. Okej. Z animacji, ręka, 50k kolejne, kula ulepszenia. O, kolejne 50k. O Boże.
Spokojnie.
Parę łańcuchów, 5 łańcuchów.
Nic, absolutnie nic. Absolutnie nic. To się losuje, to się losuje.
Pojazdów?
Hej. Nie no. Ja pierdzielę, nie gadaj.
No przecież to jest taki scam. No dobra, to chyba nie bardzo, no.
To jest epickie?
To jest legendarne.
To jest legendarne.
To jest najlepsze. Ej!
Ej, nawet taki... Ty! Co to jest?
Już on zawsze był taki OP.
Ale to no tylko na prostym terenie. No znaczy czasami wchodzi pod górę, ale czasami się pali.
No Afryka jest płaska, Afryka jest płaska w miarę.
Nie, wchodzi, jak masz
O.
Pustynia.
kratkę dalej jedno.
A, no i się utopiłem się.
No, no, no.
No i w tym momencie myślałem, że opening się zakończył. Jednak nic bardziej mylnego.
Zestaw rapy.
Zestaw rapy, kurwa. Ja ale.
Aha.
Aha. No to streama dawaj, Timexo.
Nieźle.
Nie, 300, no ja otwieram. Na streamie ci pokazać.
Nie zrobić kasztan,
No widzę, widzę.
Kilof! Kilof!
Kilof, kilof.
0 kilo?
Jest, jest.
Aha.
Nie, nie, dobra, co to za O, Ziterik.
Miecz! Miecz!
Miecz, miecz, miecz.
Nie, beacon.
No.
Oj, oj, oj. Kilof, kilof drugi.
Nie, nie gadaj, że drugi kilo.
Prędko, oj, oj, oj.
Ja pizgam. Sobie żartuję, że chłop dostaje 2 kilofy, 300 koła i
No i to się zwróciło, nie jakiemuś Orionowi, ty.
Dzięki Angel, dzięki AngelOfEclipse.
beacona.
Ja dostałem to czemu kolega, żeby
Proszę.
Orion, ty też głosuj.
dostać.
Ja kolegą nie jestem, to mogę dać na nie.
Angel, on miał kiedyś wlecieć z gildii, to jako jedyny byłem, żeby nie wyleciał. Widzisz, ja taki jestem.
No.
Czarny ekran jest na Gapy, 24 gapy dostałem.
<laughs>
Losy. Zestaw gapa.
O kurde!
Nie no, Angel się w Mr. Beasta zaczął bawić.
<laughs>
O,
Ale gówno.
To weź otwórz po prostu, otwieraj to.
pamiętasz, jak Francuz się pyta? Ten od JD Teamu.
Francuz? No tak, no pamiętam, pamiętam.
Teamu to ten, jak pamiętam. Dawaj ziemskie.
Na secie siły tak. Puh!
Kilo dobra.
No, nie, dobra, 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 poddaję się, poddaję się, poddaję się, wychodzę, widzowie, wychodzę.
Dobra, kilo dziesiątkę.
Siekiera 2? Aj, aj, aj.
A co ty tam?
A, bo to kasyno, co
Piko.
No to jest do kasyna.
mamy na tym, to wiesz.
O kurde, no mega.
No, dobra, epicka.
Co ja otworzyłem z tych kluczy, bo to jest... No dobra, no chyba sobie żartujesz, psycha siada.
Piątka rybaka.
Te kilo prędkości nie są jakieś dobre, bo one po 150 koła chodzą, po 300 koła tylko. No i tak będę miał milion.
A to jak Gabryś skończy openingi, to możemy rzucić jakieś losowanie. Okej. No to tam.
Giera.
Nawet przypnę to może.
O.
Lepsze jest. Dobra, Janki, ja mam nożewice, mam dom,
Ja nawet nie wiem.
Ścigacz.
coś więcej.
Epicki ścigacz. Będzie.
Trzeba, bo traktor.
Traktor chyba, a nie.
Pociąg.
Epicki pociąg.
Ja. Dobra, jeden bez, jeden bez.
I tak kilo, i tak kilo netherite'owy. I teraz netherite'owy kilo się bez animacji otwiera.
No, jedna teraz z.
Siekiera.
Ajajaj.
Ajaj. No ale to i tak lepiej niż dwie kule i motyka.
Kilo.
Kilof.
Piko. Kilo.
Kilof prędkości.
Co to jest?
Ajajaj.
Cztery klucze ziemskie.
Jeszcze.
Mending dropnę. To wezmę, bo Gabryś tak jest bogaty.
No dziesiątka to jest najlepszy przedmiot, jaki możesz dostać. Najdroższy.
Sparty jakieś, 3 gości, 4-3.
Zestaw rapy Kubaszewski dostał.
Nie no, ale GZ Okej.
Kano jeden z rapy.
O kurde.
No to co, po kluczyku.
Dawaj, otwieraj.
Dzięki wielkie, ale no...
Kilof. Nie. Miecz!
Nikon.
Każdy ma rangę rapy, nie?
SMP.
Dobra, jest.
Ludzie na te openingi sobie przy...
Dwie kule ulepszenia.
Co tu się dzieje?
3, 3K.
Kilo. Nie, miecz łowcy.
Nice.
Mieczowcy, mieczowcy.
Good job.
Kurde.
Ma siekiera.
Pikiera.
To mnie dodaj i chuj.
A nie, 300K. Dobra, jest git.
Aha. Wow.
Co, kto, co? A, tu.
Mieczowcy.
No kurde, kliknij to, co? Ja mam to?
Będzie 300K chyba.
O, ma. Oj, Tak.
300K.
Dobra, spoko, spoko.
Dobra, ty, git jest.
Wow.
Klasa.
Dobra, i teraz patrzcie to. Patrzcie streama. Po prostu... Ja już nawet nie chcę się denerwować.
No.
Ja już się nie chcę denerwować.
A, bo ty nie otwierałeś jeszcze, dobra, bo ty nie otwierałeś.
No ja nie otwierałem.
A kto tam pisze? A.
Uuu, trzy koksy?
Miecz? Ajajaj.
<laughs>
Bez animacji, bez animacji, dawaj jedno bez animacji.
Klasa.
Kilo!
Uuu, oj, dobra, dobra, dobra.
Ale jest git, ma to chyba.
No okej, ale no...
I teraz animacja.
O! Tepnęło mnie.
Proszę.
No way.
No nie. No nie. I takie szybkie podsumowanie, że Angel łącznie zakupił nam dwa zestawy rapy oraz trzy zestawy bogacza, których łączna wartość wychodzi poza 1500 zł. Ja, mimo że otworzyłem najwięcej kluczy, to dostałem najgorszy drop, także świetnie. Ale nie będę narzekał, a specjalnie dla Was chciałbym rozdać kilo szybkości 633. Jedyne co musicie zrobić, żeby go wygrać, to standardowo łapeczka w górę, subskrypcja na kanale oraz komentarz z waszym nickiem w Minecrafcie. Losowanie już niedługo, <laughs> no i nara.